Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam 7 zdrapek. Koszt tych zdrapek to jest 35 zł i mam tutaj 5 zdrapek deszcz pieniędzy. Są to zdrapki za 2 zł, jedna zdrapka za 5 zł, za 100 tysięcy chciałam powiedzieć. 100 tysięcy w gotówce, czyli taka jest możliwa wygrana. I 500 tysięcy w banku, czyli również jest taka możliwa wygrana, a zdrapka kosztuje 10 zł. No to dobra, zabieram się za deszcz pieniędzy. Zobaczymy, jak będzie ten deszcz obfity. Szukam pliku albo parasola. Prezent, awokado, cytryna, ananas, tofi, banany, Boże, balony, melon, koniczyna, chmury i róża. Zdrapka jest pusta. Tutaj mam deszcz pieniędzy drugi, chmury, koniczyna, prezent, ananas, cytryna, melon, balony, awokado, palma <clears throat> oraz róża, czyli zdrapka jest pusta. Trzecia zdrapka. <clears throat> Palma, koniczyna, róża, prezent, cytryna, balony, tofi, ananas, chmury i plecak. Trzecia zdrapka i trzecia pusta. No, kiepski ten deszcz. Nawet nie mrzy. <laughs> A co dopiero mówić o ulewie, nie? Cytryna, ananas, balony, chmury, awokado, palma, melon, prezent, plecak, tofi. Susza, susza. Dobra, ostatnia szansa deszczu. Przybądź. Ananas, chmury, tofi, melon, <clears throat> prezent, plecak, cytryna, Palma, koniczyna, róża. No wiecie co? Normalnie susza na całego, no. 100 tysięcy w gotówce. Wygrywające liczby to 35, 2, 17 i 13. A tu mam 4, 3, 22, 33, 1, 16, 9, 15, 14 i 8 niestety. Szósta zdrapka pusta. G oraz L. Ostatnia szansa. 500 tysięcy w banku. Pomarańczowa. Moja ulubiona zdrapka. Czy mnie nie zawiedzie tym razem? Sprawdźmy to. Szukam. Piątki, 37, 25, 15 oraz 26. Oczywiście, że mnie nie zawiedzie. Chyba muszę kupować tylko zdrapki moje ulubione, bo one mnie nie zawodzą. Dobra, znalazłam sobie takie sztabki. 39, 40, 2, 21, 27, 34, 35, 13, 9, 19, 38, 6, 16, 17, 32, 24, 12, 28 i 33. No mam zwrot, kochani. Zwrot. Gdyby nie ta zdrapka, byłoby 0. Totalne 0.
Czy patrzę, czy to się nie sumuje, to znaczy nie mnoży. Nie. Jakby był bank, to by się mnożyło. A więc mam zwrot. Chyba nic nie przegapiłam. Szukam, nie? <laughs> Chciałabym więcej, ale niestety nie ma. No dobra. Dobrze, że ten draping nie był taki drogi. 25 zł, ale niestety 6 drapek pustych. Znowu ogromna ilość. W poprzednim odcinku też było tak dużo, nie? Czy tam w jeszcze poprzednim, już nie pamiętam. Ale naprawdę ilość pustaków jest ogromna. Wygrywa, a właściwie daje zwrot jedna zdrapka. Moja ulubiona. Dzisiaj w jakimś sensie ratuje ten draping. 10 zł do kieszeni z powrotem. Kochani, nie wiem, czy będziecie mogli komentować. Jeśli nie, to chociaż dajcie łapkę do góry. A jak tak, no to napiszcie, co o tym sądzicie. Zapraszam Was do subskrypcji oczywiście. I wkrótce okaże się następny odcinek, do którego Was serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, pa!